Nie ześliznij się. Hyc, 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 hop, hop, hop. Ładnie. Jest i księżyc.
To ja mam pytanie.
Słucham cię, kochanie.
Co ty masz przepotężna, bo to się wyświetli.
Dobrze. Patrz pod nogi. Ale klimacik fajny, nie? Dzisiaj.
No mega.
No.
Co, uderzamy?
No, na cóż będziemy czekać? Idziesz teraz ty bliżej, ja zostaję tak jak na twojej pozycji, Filip, rozumiesz?
Dobra, czy ja będę...
Zamieniamy się. Wy macie światło. No powolutku. O. No idź, idź. Jeszcze trochę.
Szukam nogą tego. Typu.
Dobra, ile jeszcze wchodzisz?
Czy troszkę robię.
Jeszcze troszkę wejść. Będziesz szczypać cały czas. No. To co, skaczemy, chłopaki?
No.
Wejdź jeszcze trochę, jak możesz. Troszeczkę, nie bój się.
Dobra, tyle było.
Do termom, dobra. Mnie to będzie gorzej kucać.
Tak.
Dobra. No to co, panowie?
Raz, dwa, trzy.
Nie ma co czekać. Trzy. Hej. Dobrze jest. No. Czekaj, zrobimy taki myk. Tu masz mnie? Ty też sobie możesz ją tak fajnie. Dobra.
Poświeć tam na niego trochę. Jak go będzie widać. Dobrze, okej.
Dobra faza. Przy pełni?
Dobra, nie? No, bajera, nie?
A.
Ach, super.
Zapolujmy na pstrągi.
Już niedługo. <laughs> Już niedługo. Jak się ro robaczki zrobią mniejsze, to z pytona na robaczka.
Jest pięknie.
Aż mi mięknie.
Latarnia rzeczna.
No.
Daj.
Ej, kurde. Trudno mi się przystaje, że zawsze jak wchodzę gdzieś w lecie do wody, to od razu łapy wszystko.
Co takiego? No wiem.
Od razu muszę je trzymać.
Nie wiem, jak ci lepiej, to co możesz ten, tylko to ja wolę mieć na wierzchu, nie? Łapki. Łapy, łapy, cztery łapy. A na łapach pies kudłaty.
Kto dogoni?
Psa to dogoni psa. Może ty, może ty, może jednak ja. <laughs> Uś, uś, uś. Wszyscy okej?
No.
<laughs> Szczypie.
No i okej. Ja wiem.
Lepiej niż wczoraj. Wejście jest go.
Nie, jak się zaczną jakieś, póki nas nie telepie albo coś, to, to jest okej, nie? Jakby się zaczynało, jakby któryś czuł jakieś telepanie, to od razu mówić, panowie. I przy okazji po rozmowie się musimy wyłapywać, bo mogą być, nadchodzić takie, wiesz.
Mi na pewno, jedno wiem na pewno.
No.
Nie będzie mi telepać jajeczkami.
Bo?
Bo się schowały.
<laughs> Ja ich już nie czuję, to nie wiem, czy się schowały, czy jeszcze są.
Czy jeszcze są?
<laughs>
Jakbyś tak trochę pochylić do przodu, to jak te, jak skoczki narciarskie.
No i z telemarkiem będziesz lądował.
<laughs> Na twarzy.
No.
Jest okej?
No, spoko.
Dobra. Troszkę niżej, panie. Troszeczkę. Tak też dobrze. W sumie.
Wychodzimy?
Ta?
No.
A ty? Dobra.
Nie, jeszcze posiedzę i...
To ty wychodź. Wycieraj się. Śmigaj. Powolutku. Wycieraj się i ten, i możesz śmigać na działkę, nie?
Tak.
Dobra.
Ty ryba.
No. Rzeki mają to do siebie, że w nich pływają ryby. Tam są dwa klucze. Jeden z tych niebieskich.
Okej.
Kuma?
Spoko.
Górny zamek.
Dzisiaj już jest lepsza pogoda.
Co masz na myśli?
No lepsza, bo jest zimniej trochę.
Jest zimniej. Z drugiej strony ja wiesz, z drugiej strony fajnie, bo nie wieje tak wiatrem.
Ale, ale jeszcze lepiej by było.
Wiatr robi swoje, nie?
No.
Jest...
No, no. No właśnie jest w miarę spokojnie.
No. Tu cię chlapnie, tam cię chlapnie, wiesz, ja wolę mróz niż, wiesz. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się ma.
Się lubi, co się ma.
Otóż to. No. Nie ma co, wiesz, narzekać. Jak tam samopoczucie?
Całkiem dobrze. Nie wiem, jak będzie przy wstawaniu, ale...
Ja sobie kontroluję to.
No, no wstać nie będzie źle. <laughs>
Najwyżej do Gdowa. Za burtę i z nurtem.
Dobra, to jest to nie... Za jajeczka się na pewno nie złapie.
<laughs>
<laughs>
Ty jak w sumie jakby jej nawet coś ogryzło, to nawet nie wiesz. <laughs> Oj, żona byłaby niepocieszona.
Ale nie.
A to...
Raz, dwa, trzy.
I co?
Cztery, pięć, sześć.
Baba Jaga patrzy.
No.
<laughs> I co widzi?
Ech.
Dwóch krasnali.
Otóż to.
<laughs>
Gorąco mi, w... czy gorąco, mam wrażenie, jakby mi ktoś inaczej. Podobno do dziarania, tylko już w takiej późnej fazie. Na zasadzie, jakby mi ktoś skórę tak naciągał przeokrutnie. Ech. Hej, hej, hej.
Ja czuję stwardniałe suty.
A ja nie wiem. Ciężko mi określać pewne odczucia. Weź tak tą czołóweczkę, jakbyś mógł, tak ją przegnij na, bardziej na twarz. No. Tak to ci nie widać, oślepiasz strasznie. I ten. A chciałbym tu pokazać tego, wiesz, masakratora pięć tysięcy pięćset. Ale pogoda, ja lubię, jak jeszcze księżyc, to ta masa. Lubię taką, lubię takie coś.
No.
Czy w lesie, czy ten, jak gdzieś po górkach idę, to to, to samo.
Jeszcze czuć różnicę temperatur, bo leci para z pyska.
No. No. Dobra, co? Zbieramy się powoli?
No.
Co?
Co? Możemy, no.
Czy jeszcze chcesz trochę? W niedzielę zobaczymy, co to będzie się działo. Znaczy w sensie wybierzemy miejsce, nie? No. <laughs> Ale fajnie. Ale chłopie, czuję ciepłe. O kurde, ale wraca wszystko w nogi. Zarąbiaszczo. No. Gotowy? No to idź pierwszy.
No, ja idę.
Tutaj. <laughs> A ja się nic nie odzywam. Ciekawie dzisiaj, nie? No i dobrze.
Wreszcie trzeba zwrócić uwagę, że o kurwa.
Ostrożnie, panie. No, trzeba troszkę. <laughs> Filipek gdzieś wytargał troszkę wcześniej. Choć z drugiej strony ciężko powiedzieć, czy wcześniej. Jak się nie mierzy czasu.
No.
Ale to. Nikt nic na czas nie, wiesz, nie będę siedział nie wiadomo ile, jak wiesz, na siłę.
No proszę.
Jeszcze by się dosiedziało trochę, ale po co się tak testować? Powolutku, a do skutku.
To lubi rzeczą.
No. Dobra.